Witam, witam, stare starsze, kolejny odcinek. Jeżeli możecie, to zasubskrybujcie, za co ślicznie dziękuję. A dzisiejszy odcinek to zegarek naręczny radzieckiej produkcji Łucz, ale kwarcowy, z podwójną datą. W takiej ładnej ramce, złotej ramce, pozłacanej. Koronka też koloru złotego. Czy on działa? Nie wiem, czy żyje, także chciałbym się przekonać. Pasek, jak widzicie, też jest z tamtych lat. Myślę, że początek dziewięćdziesiątych, może koniec osiemdziesiątych jakoś. Ale to nie jest skóra, to jest jakaś, nie wiem, jakaś derma, czy no mniejsza z tym. Ale oryginalny z tamtych lat. Yy, oczywiście ja go tutaj otworzę. Nie wiem, czy on ma baterię, czy nie. Lepiej, żeby nie miał, żeby się tam nic nie rozlało w środku. No, pasek może się przydać. Trochę lat swoich ma. A tak to wygląda. No. Teleskop już jest, jak widać, tam się gdzieś przykleił. Ale teleskopy to najmniejszy problem. Zobaczymy, jak on wygląda w środku, jego mechanizm. Udało się otworzyć. Sprawdzimy sobie. O. No, baterii nie ma. Na szczęście nic się tu nie rozlało.
Zobaczymy, czy taką bateryjkę ja posiadam. Półtora volt. Jest tutaj coś, zaraz. O. Jest bateryjka. I zaraz ją umieścimy w odpowiednim miejscu i sprawdzimy, czy daje oznaki życia. Chyba nie taka bateria powinna być. Ale chyba innej nie mam. Przynajmniej nie przygotowałem się. No ale zobaczymy, dobra. Tylko sprawdzimy, czy on... Ha, proszę. Żyje. No fajnie. Zobaczymy jeszcze, czy data się przestawia. Stop sekundy. Nie ma stop sekundy. Po wyciągnięciu wałka powinna, powinien się zegarek zatrzymać, ale tutaj akurat <laughs> stop sekundy w tych czasach chyba jeszcze nie, nie stosowali. Przy, przynajmniej nie w radzieckich zegarkach, w japońskich może jakiś Seiko albo jakiś Casio, tak, ale nie tutaj. Dobra, zobaczymy data. Aha, dwa razy. A, jest stop sekunda, proszę. Heh, przepraszam. Stop sekunda już jest, jest. Po prostu wałek do końca nie wyciągłem. O, teraz chodzi. O, stop sekunda jak najbardziej. Możemy przestawić teraz wskazówki. Ale kiedy możemy datę przestawić? O, przestawiamy teraz numeryczne dni tygodnia. piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty.
Aha. Przestawiamy teraz Sierioda, ale automatycznie się powinno przestawiać, a tu się nam przestawia. A, w drugą stronę. Czyli tak, w jedną stronę przestawiamy dni tygodnia numeryczne, a w drugie pisane. Czyli czwiertka, tak, piatnica, subota, subota, a i waskrisienie, proszę, na czerwono, niedziela, waskrisienie, waskrisienie, poniedziałek, poniedziałek to nie wiem, wtornik, wtorek, sierioda, czwartok, piatnica, to będzie subota, subota i waskrisienie. A w drugą stronę przestawiamy dni numeryczne tygodnia. No proszę. Czyli zegarek w pełni sprawny. Radzieckiej produkcji marki Łucz. Oczywiście Łucze też były wcześniejsze. To bardzo dobre zegarki mechaniczne, naprawdę. Taki yy, Łucz yy, to taki trochę wół roboczy. On tam chodził, jemu się nic nie działo. Tam chyba były mechanizmy osiemnaście zero jeden, taki mały mechanizm, z tego, mam gdzieś taki, z tego co pamiętam. osiemnaście zero jeden, chyba coś takiego. No tutaj baterię trzeba dopasować wielkościowo, bo ta jest yy, bateryjka za mała. Co my tutaj? Numer jest tutaj, tak? No zobaczymy sobie jeszcze pod mikroskopem go. Gdzie mam mikroskop? Gdzieś tu jest.
No cóż, no ja zobaczę, ale wy nie zobaczycie, bo nie mogę go gdzieś tutaj w tej swojej graciarni znaleźć, także jest tu gdzieś, ukrył się, cholera. A jest, jest. O, mamy mikroskop, włączymy. Teraz tutaj muszę, muszę trochę zrobić tutaj. O, coś takiego. Ostrość, ostrość, musimy mieć ostrość. O, mamy ostrość. Tak to wygląda. Jest numer. O, on jest na kamieniach tutaj. Czyli, no i to jest piękny mechanizm. Nie to co dzisiaj te zegarki kwarcowe. <laughs> Zegarek kosztuje na przykład tysiąc złotych, a mechanizm jest wsadzony za sto złotych. No i praktycznie plastikowy. Natomiast tutaj to widać, że połączenie mechanicznego, bo te kółeczka zębate, tak jak widać, nie są plastikowe. No tutaj widać, jak chodzi, tylko z jakiego stopu, tak? Tak samo mostek, tak samo. Tu jest, a, tu jest kwarc, numer R dwa trzy pięć zero. Także tak to wygląda. Tarcza jest bardzo ładna. Szkiełko, o, nawet bez polerowania. Waskrysienie, niedziela, dwudziesty pierwszy. Także stare, starsze, trzymajcie się, pozdrawiam. Jeżeli możecie zasubskrybować, to z góry dziękuję. Trzymajcie się, cześć.